Höss, Franciszkanka. Dzisiaj jest jedenasta rocznica jej kanonizacji. Związani są z nią dwaj Rudolfie Höss. Dzisiaj mamy również sto dziesiątą rocznicę urodzin Rudolfa Hessa, powieszonego w Oświęcimiu szesnastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, w dwudziestą rocznicę urodzin słynnego B szesnaście emeryta. Dzisiaj mamy również
Między innymi ten oto obraz olejny przedstawiający Klemensa Augusta Ferdynanda Marię Hiacynta Wittelsbacha, urodzonego szesnastego sierpnia tysiąc siedemsetnego roku w Brukseli i zmarłego szóstego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku w Ehrenbreitstein.
była Krescencja Höss, była doradczynią wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego.
Był księciem bawarskim, księciem elektorem Kolonii, arcykanclerzem Włoch, arcybiskupem Kolonii, biskupem Ratyzbony, Münster, Paderborn, Hildesheim i Osnabrück. Pochodził z rodu Wittelsbachów. Był synem księcia elektora Bawarii Maksymiliana drugiego Emanuela i księżniczki Teresy Kunegundy z Sobieskich. Jego dziadkami byli książę elektor Bawarii Ferdynand Maria Wittelsbach i Henrietta Adelaida Sabaudzka oraz król Polski Jan trzeci Sobieski i Maria Kazimiera d'Arquien Marysieńka. Dziadek Klemensa Augusta, król Jan trzeci Sobieski, urodził się siedemnastego sierpnia tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku w Olesku, a zmarł siedemnastego czerwca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Wilanowie. Pochodził z magnackiego rodu Sobieskich, był marszałkiem wielkim koronnym, hetmanem wielkim koronnym i od tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego roku królem Polski. Jego dwudziestodwuletnie panowanie było okresem stabilizacji Rzeczpospolitej po powstaniu Chmielnickiego, wojnie polsko-rosyjskiej i potopie szwedzkim.
Coś się zepsuło. Rawicz i Attendorn.
Ten wybitny dowódca wojskowy był popularny wśród poddanych.
Coś się dzieje, bo nie ma prawdy. Święta Krescencja Höss
Jego zwycięstwa odniesione w wojnie z Imperium Osmańskim
rządzi teraz pan świata. Mamy również dzisiaj sto czterdziestą rocznicę urodzin słynnego papieża, masona,
umocniły jego pozycję polityczną. Najważniejsze zwycięstwo odniósł w bitwie pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku.
który znając prawdę jej nie przekazał.
Po tym wydarzeniu Osmani nazwali go Lwem Lechistanu, a papież Innocenty uhonorował go tytułem Fidei Defensor,
Była beatyfikacja kardynała Wyszyńskiego. Kim był kardynał Wyszyński?
który nie wie, nie znał historii Polski, nie znał historii Dachau, nie znał historii Oświęcimia.
obrońcy wiary. Uważany jest za jednego z najwybitniejszych polskich monarchów i wodzów.
No teraz trzeba wyszczepić ludzi, to zapomną o wszystkim.
Klemens August był czwartym synem i piątym dzieckiem Maksymiliana drugiego Emanuela i Teresy Kunegundy, córki Jana trzeciego Sobieskiego. I był w ten sposób w połowie Polakiem. Jednak nie odwiedził nigdy Polski.
Dlaczego się nie mówi?
Miał dziewięcioro rodzeństwa i pięcioro rodzeństwa przyrodniego po ojcu.
Tak.
Jego brat, Karol Albert, był księciem elektorem bawarskim i późniejszym cesarzem Świętego Królestwa Rzymskiego Karolem siódmym.
Urodził się w Brukseli.
Inny brat, Ferdynand Maria, był cesarskim feldmarszałkiem. Jan Teodor był biskupem Ratyzbony, Freisinga i Liège. Klemens August był od najmłodszych lat przeznaczony do kariery duchownej. Studiował w Rzymie. Jako piętnastolatek został koadiutorem biskupa w Ratyzbonie, a w roku następnym ordynariuszem tej diecezji. W wieku dziewiętnastu lat otrzymał biskupstwa w Paderborn i w Münster.
Wnuk króla trzeciego Sobieskiego, arcybiskup Hamburga.
W listopadzie tysiąc siedemset dwudziestego trzeciego roku sięgnął po jedną z najbardziej prestiżowych godności kościelnych w Rzeszy, tytuła arcybiskupa Kolonii.
Pięciu biskupstw. Biskup Emsland, gdzie założono piętnaście obozów koncentracyjnych przy jego pałacu w Klemenswerth.
Tym samym wszedł do grona elektorów mających wpływ na obsadę tronu cesarskiego.
W czterdziestym piątym roku wysiedlono wszystkich mieszkańców, zamieszkało pięćdziesiąt tysięcy Polaków.
Rok później został biskupem Hildesheimu i w roku tysiąc siedemset dwudziestym ósmym Osnabrück.
W pobliżu objawiała się Matka Boska
Jako koloński książę biskup był Klemens August równocześnie władcą księstwa Westfalii, historycznej krainy, do której należało również miasto Attendorn.
dusz w czyśćcu cierpiących. Usunięte wszystko z historii przez obecnych władców świata.
Przez współczesnych był nazywany Panem Pięciu Kościołów.
Tak, bo było pięć biskupstw miał wnuk Sobieskiego.
Był jednym z najważniejszych książąt Rzeszy. Jego politykę zagraniczną charakteryzowały częste zmiany sojuszników. Podczas wojny sukcesyjnej polskiej opowiedział się po stronie Francji, pozwalając przejść jej wojskom przez swoje terytoria. W czasie wojny sukcesyjnej austriackiej wspierał swojego brata w staraniach o koronę cesarską i to on koronował Karola siódmego we Frankfurcie nad Meną.
dwunastego lutego tysiąc siedemset czterdziestego drugiego roku.
Klemens August Wittelsbach rezydował głównie w Bonn, gdzie utrzymywał ogromny dwór. Otaczał się przepychem, zbudował kilka wspaniałych rezydencji i pałaców.
Wszędzie był J P dwa, podobno polski papież.
Prowadził bardzo kosztowny tryb życia. Jego legendarne barokowe ceremonie kościelne onieśmielały wiernych swym przepychem.
Wiedział o tym wszystkim B szesnaście, podobno niemiecki papież. Dobrze się udał plan.
Zmarł nagle szóstego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku na zamku Ehrenbreitstein.
Tak, tak jak jego mama została otruta w Wenecji.
Pochowany został w katedrze w Kolonii.